W C D Projekt Red tworzymy przygody, w których fantastyka przeplata się z przyziemnymi problemami. W naszych historiach znajdziesz potężną magię, legendarne istoty i dawne przepowiednie, ale również fanatyzm religijny, zbrodnie wojenne czy rasizm.
Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka.
Ta wizja przyświecała nam podczas pracy nad naszym największym projektem. Jest nim otwarty świat w grze Wiedźmin Dziki Gon.
Witaj, wędrowcy. Pierdolniesz kielicha?
Królestwa Północy zajmują rozległy kontynent. Pełno tu gospodarstw, urokliwych wiosek i tętniących życiem miast. Przygotuj się na podróż wśród górskich przełęczy, żeglugę po otwartych morzach i odkrywanie zapomnianych świątyń. Ta piękna kraina posiada także mroczną stronę. Konflikty rasowe stają się coraz bardziej brutalne. Wojna z Nilfgaardem wygnała ludzi z domów. Jednak najbardziej dokuczliwą plagą są potwory. Nawiedzają osady, gnieżdżą się w kanałach i grasują po traktach, gdzie ich łupem padają kupieckie karawany. To zadanie dla ciebie.
Eee, czego innego mogłem się spodziewać po Wiedźminie?
Wcielasz się w Wiedźmina, najemnego zabójcę potworów obdarzonego nadludzkimi zdolnościami. Ludzie nie przepadają za odmieńcami, ale robota dla profesjonalisty znajdzie się na każdym kroku.
Bledek Lewin.
To wampir.
Czy to już tysiąc trzysta pięćdziesiąty ósmy?
Nie.
No to spierdalać.
Włożyliśmy wiele pracy w to, by polowania na potwory połączyć z mechaniką otwartego świata. Pora dnia i miejsce walki mają wpływ na taktykę i zachowania potworów. W jednej chwili myśliwy może zamienić się w ofiarę. Oczyść teren z potworów, a możliwe, że osiedlą się tam ludzie, od których niedługo będziesz mógł kupić rynsztunek. Lista broni, pancerzy i ulepszeń jest bardzo długa. Ale to rozwój bohatera zmienia obraz walki. Wydaj swoje punkty na szermierkę, by poznać nowe sztuczki. Podnoś umiejętności alchemiczne i zbieraj rzadkie zioła, by tworzyć petardy i eliksiry. Lub opanuj magiczne znaki, a pokonasz swoich wrogów skinieniem palców.
Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
W grze Wiedźmin Dziki Gon przyjmujesz największe zlecenie swojego życia. Musisz odnaleźć dziecko z przepowiedni, potężną istotę, która może odmienić oblicze świata.
A jeśli ją dogonisz, to dziewczyna umrze.
Jesteś najemnym zabójcą, ale jako gracz decydujesz, jakim człowiekiem zostaniesz.
Wiedźminy? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Pokaż ludzką stronę
Stawiam kolejkę. Do dna!
lub zdaj się na swój miecz i pozostań bezwzględny.
Precz stąd, bo zabiję.
Kimkolwiek jesteś w Królestwach Północy, nie będziesz się nudzić. Czekają cię wyścigi konne, gorzałka, podążanie za głosem serca lub namiętności. Gra w karty, pranie się po pyskach, ukryte miejsca mocy, poszukiwanie skarbów i plugawe rytuały. Wybierz własną drogę w największej przygodzie naszych czasów. Witamy w grze Wiedźmin Dziki Gon.